Hej, ty! Kim jesteś?
Jak to? Nie rozpoznajesz mnie? Jestem znanym na cały świat pogromcą polnych bestii.
Nic mi to nie mówi.
Co takiego? Jestem wybrańcem Innosa z jedną tylko misją. Muszę zniszczyć wszystkie polne bestie tego świata. Jakim cudem nie słyszałeś o mnie?
Nie brzmisz zbyt wiarygodnie.
Tu nie ma w co wierzyć. Po prostu jestem pogromcą polnych bestii i zabijam wszystkie polne bestie, jakie spotkam. O, zobacz, nadchodzą kolejne.